50 masz?
Myślałem, że mój się będzie się zbierał aż nie. O tak.
Nie, 50 parę ma.
50, 50,5.
50 masz? Nie, 50 parę, dobra, dzięki.
<laughs> 50,5 dokładnie.
Ja zrozumiałem 60, że ty powiedziałeś.
Ja teraz nie skręcam wtedy w lewo, jadę w prawo. Bo ma za dużo, a będę.
O, ale tutaj zestaw, <laughs> żeby nie jechać jednym. Tutaj kierunkowskaz jest odpalony. Myślisz, no ja będziesz pierwszy, bo masz 63 na... <laughs> Będziesz pierwszy, kurwa, jak biegnie. Weź siądź, wysiądź, kurwa. Jak zapierdzielał. Ale to było piękne. Pierwszy będę. I co, wyścigi robimy?
Daj mi tu, ja będę. I chyba prosto pojadę tu.
W polu 30, tam pola 38, więc
Jezus. Ja pierdolę. O ja nie.
jak wy już mówicie Jezus, to albo przestaje mnie być słychać, albo są lagi, ale jak już widziałem Bronka, jak ciśnie bokiem, <laughs> o, jeszcze jak zaczął trąbić, to już jest grubo.
Jak to bokiem szedł? Ja...
Czy ja mam dźwięki, bo ja mam...
Ale chłopie bokiem on poszedł.
Więc dlatego ruszam pierwszy, bo domyślam się, że wy mnie wyprzedzicie na pewno. Coś na pewno się... Coś się dzieje, bo Bolek się śmieje.
Nie.
Nie chciałem.
<laughs> Nic się nie dzieje.
Pewnie mnie nie słychać.
Słychać, dobrze wszystko jest. On ci kostkę słomy ci wrzucił pod przyczepę, myślał, że zablokuje, ale się nie udało.
Wszystko jest.
A serio?
Kurwa, bo jak podrzuci, to się wykupię. A nie widziałeś tego, no.
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
To jest ja pier...
Kurczę mać, nie mogę pracownika puścić na New Hollandzie, bo jest full.
No to weź zwiększ liczbę osób na serwerze.
No.
I co to wtedy pomoże?
No przecież gadaliśmy wczoraj na sąsiadach o tym.
Tak, no niby tak gadaliśmy.
O cholera! Do ilu?
No nie, daj 16.
O, dałem do 6 i mogę dać, dobra.
Ile maksimum
Czekaj, nie, ogarnie, ogarnie.
Jak się tak wydaje? Do przodu jedzie sam?
Tak?
No dobrze. Dlatego gościa nie chciałem ruszać, bo jak mi przejedzie gdzieś tak dobre 10
Adaś?
Ogarnie.
metrów, to tak będzie.
Jak przyjdziesz, nie?
Co?
To weź proszę cię ogarnij siewnik z John Deere'em, dobra?
Ten znowu do rowu wjechał. Ja pierdzielę.
Bo ja kurwa widzę z daleka, że coś tam się zadziało z nim.
Ten do rowu wjechał. Matko bosko, co oni tu robią?
Tak, to wiesz, spojrzałem, mówię, ciekawe jak tam no, mój pracownik, którego go puściłem, tak spojrzałem w lewo, mówię, kurwa, się widać ciągnika nie ma, mówię, coś jest, coś kurwa jest nie tak chyba.
<laughs> Coś tu nie tak poszło. A on sobie tutaj tak jak traktor.
A chłop już w rowie leżał.
Nic nie boli.
<laughs> Skurczy, są po 14 już, no. Ech, ty, wariaty to są.
Czekajcie, zobaczymy sobie, wymaga zaorania, o kur...
Się wjeżdża. Ja mogę pojechać w lewo tak tam. O, widzę, że każdy...
O Boże! <laughs> Adam jak poszedł po hałdach tam!
Urwie! Urwie następnemu tam. Dawaj, jedziesz.
Proszę motowidła na maksa.
Też.
Bo wytrzepało wszystko teraz.
Proszę.